Witajcie! Zacznijmy od przeglądu grzydyli i dowiedzmy się, jakie zmiany tutaj zaszły. Kolonia wygląda dobrze, chętnie pobiera pokarm. W probówce jest czysto, a robotnice wyglądają na dobrze nakarmione. Są jaja, larwy, a jedna z poczwarek dojrzała na tyle, żeby stać się robotnicą. Dla tych mrówek kupiłem i podłączyłem portal probówek. Sprawdza się świetnie, choć musiałem użyć wężyka, żeby złączyć go ze szklaną probówką. Zrobiłem to, ponieważ kurduple nie wykazywały chęci zasiedlenia formikarium, które zrobiłem, no i po to, żeby ułatwić sobie karmienie kolonii, które bywa problematyczne przy dużej ilości robotnic. Przejdźmy do celebrytek. Tutaj nie zmieniło się praktycznie nic, ale to uroki tego gatunku. No może poza tym, że jedna z larw urosła całkiem sporo i wygląda mi na pierwszego żołnierza, ale nie podniecałbym się na razie. Mrówki są zdrowe i dobrze odkarmione. Widać to po nadętych odwłokach robotnic. Najchętniej pobierają węglowodany w postaci syropu klonowego. Syrop klonowy sprawdza się też w innych moich koloniach. Czas na rudzielca. Ta mamuśka radzi sobie świetnie. Widać sporo poczwarek i larw. Można też zauważyć świeże jajeczka. Królowa zapowiada się na bardzo płodną, możliwe też, że kolonia będzie rozwijać się bardzo szybko, ponieważ zauważyłem, że okres między pierwszym jajeczkiem a poczwarką trwał zadziwiająco krótko. Sprawdźmy, co u formiki. Te mrówki były przesiedlane do nowej probówki. Po tym zabiegu problem syfu znikł, więc podejrzewam, że mogła się na chwilę wkraść biegunka. To czasami się zdarza u owadów, taki problem można na przykład zauważyć u pszczół, więc czemu nie u mrówek? Tutaj panienki odwaliły babola i pożarły jedną poczwarkę, na szczęście druga zdążyła przekształcić się do końca. Królowa ma bardzo ładny odwłoczek, więc możliwe, że strzeli parę jajeczek, ale nie nastawiam się na to. Czas na Voldemorty. Tutaj to dopiero dzieje się magia. Kolonia rozwija się niesamowicie, królowa składa mnóstwo jaj, mrówki pochłaniają pokarm w dużych ilościach. Ciągle przybywa robotnic przez to, że przypadkowo zdobyłem kolejne kokony. Podczas koszenia trawnika przejechałem po kopczyku, w którym hurtnice dogrzewały sobie kokony, więc żal było nie skorzystać. Tutaj też podłączyłem probówkę pod portal. Voldemorty to straszne panikary i karmienie bezpośrednio w probówce stało się niemożliwe. Poza tym mrówki wynoszą cały syf na arenę i łatwiej jest to sprzątnąć. Ogólnie mrówki te zapowiadają się bardzo obiecująco.
W przyszłym sezonie, tuż po hibernacji, dostaną formikarium. Powoli, ślimaczym tempem, ale nieubłaganie, zbliża się czas hibernacji mrówek. Moje kolonie trafią do lodówki jakoś w okresie października, listopada. Dlatego więc piszcie w komentarzach, co chcielibyście oglądać w tym czasie na moim kanale. Może akwarystykę, a może krewetki, a może modliszki? Do następnego razu!